Dziś pojawiło się wiele interesujących informacji z Federacji Rosyjskiej. Gdy ukraińskie drony przeniknęły głęboko na terytorium Rosji, eksplozje rozświetliły niebo nad Moskwą i kilkoma kluczowymi miastami. Podczas gdy ataki na rafinerię ropy naftowej i cele wojskowe były znaczące, jeden atak wyróżniał się: uderzenie w rurociąg Przyjaźń, wywołując międzynarodowe skutki poza granicami Rosji, ponieważ eksport nagle spadł. Jak możecie pamiętać z poprzedniego raportu, Ukraińcy zniszczyli znaczną liczbę rosyjskich systemów obrony powietrznej na Krymie wzdłuż linii frontu i głęboko na tyłach, grożąc jednocześnie ponownym atakiem na most w Cieśninie Kerczeńskiej. Zmusiło to Rosję do przeniesienia systemów obrony powietrznej w celu pokrycia nowo odsłoniętych słabych punktów. Było to jednak zgodne ze strategią Ukrainy, ponieważ przesunięcia na dużą skalę pozostawiły kilka kluczowych celów bezbronnymi. Pozwoliło to Ukraińcom na rozmieszczenie setek dronów w celu spenetrowania rosyjskiej sieci obrony powietrznej, która była rozrzedzona przez niezliczone zniszczone systemy i późniejsze przeniesienia. W rezultacie ukraińskie drony dotarły aż do Moskwy, a pierwsze potwierdzone uderzenie trafiło w magazyn ropy Oka Center w Serpuchowie, powodując znaczne szkody w ciągu dnia. Później nastąpiła najbardziej niespokojna noc w Rosji, ponieważ według rosyjskich raportów ponad 337 ukraińskich dronów uderzyło w Moskwę, Kursk, Biełgorod, Oriol, Lipieck, Briański, Riazań w największym jak dotąd ataku dronów. Ataki uderzyły w rafinerię ropy naftowej w rejonie Moskwy, w tym w największą rafinerię w mieście, która dostarcza do 50% oleju napędowego i benzyny. Eksplozje w pobliżu lotniska wojskowego w Riazaniu postawiły wszystkie rosyjskie lotniska w stan podwyższonej gotowości, a także osłabiły zdolności szybkiego reagowania rosyjskich sił powietrznych. Dodatkowo stacja kontrolna rurociągu Przyjaźń w Oriolu została trafiona, wstrzymując eksport rosyjskiej ropy naftowej do Europy Środkowej, a w szczególności na Węgry. Rurociąg Przyjaźń, jeden z największych na świecie o przepustowości 2 milionów baryłek dziennie, jest kluczowym kanałem eksportu rosyjskiej ropy naftowej do rafinerii w Europie Środkowej. Węgry importują większość swojej ropy naftowej i gazu poprzez rurociąg Przyjaźń, a ponad 40% węgierskiego gazu pochodzi z Rosji, co sprawia, że porażenie stacji kontrolnej jest dla nich szczególnie druzgocące. W rezultacie węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó nazwał zatrzymanie dostaw ropy i gazu atakiem na ich suwerenność. Zatrzymanie działania rurociągu Przyjaźń oznaczałoby, że Węgry musiałyby importować znacznie droższą ropę i gaz od sojuszników, takich jak USA i Norwegia. Anulowanie eksportu rosyjskiej ropy i gazu na Węgry mogłoby zagrozić rosyjskiej kontroli nad węgierskim sektorem energetycznym, ponieważ kraj ten musiałby zwiększyć swoją ogólną zależność od Europy w zakresie swoich potrzeb energetycznych. Oprócz gazu, drugim co do wielkości węgierskim źródłem energii jest energia jądrowa z jedynej węgierskiej elektrowni jądrowej w Paks. Ta elektrownia jądrowa zależy od paliwa jądrowego i prętów uranowych z Rosji, a także od ich inżynierów i wiedzy specjalistycznej, co umacnia rosyjski monopol na węgierski sektor energetyczny. Dzięki temu Rosja utrzymuje ścisłą kontrolę nad Węgrami, ponieważ tylko rosyjscy specjaliści i firmy mogą obecnie konserwować reaktory i dostarczać krytyczny sprzęt i paliwo do ich eksploatacji. Ponieważ energia jądrowa generuje ponad 1/3 energii elektrycznej w kraju, Węgry pozostają zależne od Rosji w zakresie utrzymania swojej infrastruktury energetycznej.
Węgierski minister spraw zagranicznych oświadczył, że omówił sytuację z zastępcą rosyjskiego ministra energetyki, który zapewnił go, że naprawy stacji kontroli rurociągów są w toku i dostawy zostaną wkrótce wznowione. Jeżeli Rosja nie zaakceptuje zawieszenia broni, przynajmniej w powietrzu, Ukraina może wywierać znacznie większą presję na rosyjską kontrolę energetyczną na Węgrzech, przeprowadzając kolejne ataki w celu dalszego niszczenia krytycznej infrastruktury eksportowej i opóźniania napraw. Ogólnie rzecz biorąc, ukraińskie ataki dronów na rosyjskie rafinerie ropy naftowej i infrastrukturę energetyczną nasilają się, a ostatni atak uderzył w główną rafinerię w Moskwie, która zaspokaja połowę potrzeb energetycznych miasta. Ponadto uszkodzenie stacji kontrolnej rurociągu Przyjaźń tymczasowo wstrzymało eksport rosyjskiej energii na Węgry. Kontynuacja ataków może nadwyrężyć gospodarkę Rosji i osłabić jej wpływy geopolityczne, potencjalnie skłaniając ją do negocjacji w sprawie zawieszenia broni, przynajmniej przestrzeni powietrznej nad Rosją i Ukrainą. Na koniec oficjalnie rozpoczynamy naszą pierwszą wiosenną wyprzedaż. To najlepsza okazja, aby wesprzeć nasze niezależne ukraińskie raporty, a jednocześnie uzyskać ogromną 40% zniżkę na subskrypcję. Jak wiecie, ta wyprzedaż przypada na bardzo trudny czas dla Ukrainy. Dlatego właśnie teraz twoje wsparcie jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Dzięki subskrypcji nie tylko wesprzesz nasze wysiłki, ale także uzyskasz dostęp do naszych ekskluzywnych spostrzeżeń, kompleksowych przeglądów wszystkich frontów i strategicznych filmów geopolitycznych. Jeżeli chciałeś wesprzeć nasze wysiłki, ale nigdy nie miałeś okazji, teraz jest idealny moment, aby to zmienić. Sprawdź więc link w opisie, aby dołączyć do naszej sprawy i zostać ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Doceniam wszystkich, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie znaczy dla nas wszystko.